This is... this is magnificent.
Oh, yeah, ooh, ah, that's how it always starts. But then later there's running and, and screaming.
Witajcie na rzucie oka na ucieczkę z dinozaurowej wyspy. Escape from Dino Island. Ja jestem Maciej, game designer zawodowo, a ze mną jest Rafał.
Cześć, witam wszystkich.
Ty ten system zaproponowałeś. Dlaczego? Co jest w nim fajnego i dlaczego warto o nim mówić?
Okej, po pierwsze myślę, że tutaj przewagą systemu jest to, że można go naprawdę rozegrać w jedną sesję, więc to jest system, który nie wymaga bardzo dużej inwestycji, ponieważ P D F ma trzydzieści cztery trzydzieści sześć stron, w tym dużo ilustracji i tabel. Można to szybko przeczytać, można to poprowadzić w cztery, może w pięć godzin i zdecydować, czy chcemy jeszcze kiedyś to poprowadzić, czy to był po prostu jednostrzał i jesteśmy z tego zadowoleni.
Mhm.
I myślę, że drugą przewagą systemu jest to, że konwencja jest bardzo przystępna, nawet dla osób, które nie są zainteresowane fantastyką, nie są geekami i tak dalej.
Mhm.
Ze względu na to, że to próbuje emulować Jurassic World, Lostów, e, ucieczkę z wyspy z dinozaurami. Więc to jest takie kino akcji, które myślę, że wielu osobom będzie po prostu pasowało. Em, I to rozwiązuje problem wprowadzania na przykład do er pe gów osoby, które nie za bardzo przepadają z-, za sci-fiem czy za jakąś taką, wiesz, głęboką fantastyką.
Mhm. Tak, jest to jeden z tych er pe gów, który ma bardzo wąską konwencję, bardzo kliszową. Inspiracje ją mocno wyjaśniają, inspiracje filmowe Jurassic Park, Lost, tak, ale także Westworld i filmy z King Kongiem. I inspiracje growe, growo-komputerowe, Half-Life, Dino Crisis, Resident Evil, Bioshock, więc widać motyw wspólny mm, jakiejś katastrofy i poruszania się po miejscu, które do-, zostało dotknięte katastrofą. W tym wypadku oczywiście zawsze będzie to katastrofa związana z dinozaurami.
Mhm.
System powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku i ma dwóch autorów, Sam Tung i Sam Roberts, którzy na stronie opisują się jako dwóch przyjaciół robiących gry.
Mhm.
No i pytanie, co ta gra próbuje robić? No, poza tym, że odtworzyć film Jurassic Park. Czy coś jeszcze?
Myślę, że o tym jeszcze porozmawiamy przy konwencji, w sensie o co chodzi z tymi dinozaurami, skąd one się wzięły tak naprawdę, ale wydaje mi się, że to, co technicznie system próbuje zrobić, to próbuje dać ci bardzo ustrukturyzowaną rozgrywkę, która wygląda jak film akcji, ze względu na to, że masz sytuację startową, postaci znalazły się na wyspie, muszą rozwiązać jakąś pojedynczą zagadkę, po której sytuacja się komplikuje, muszą rozwiązać drugą zagadkę i przede wszystkim wydostać się z wyspy. Więc to, co daje ta gra, to takie bardzo uporządkowane doświadczenie, które nas przeprowadza przez akt pierwszy, jakiś przechył, komplikacje, akt drugi i określoną mechanikę opowiadania epilogu, więc um, stara się to wszystko zmieścić w ramach tego, co znamy z kina akcji.
Mhm.
Z takich klasycznych filmów, kiedy postacie są wrzucone na dziką wyspę i próbują jakoś tam przetrwać, znaleźć jakiś statek, helikopter, cokolwiek, co ich stamtąd uwolni.
Mhm. Mhm. I warto wspomnieć, że jest to gra w nurcie P B T A, czyli jesteśmy zachęceni, żeby to była gra jako konwersacja, czyli bez silnego mistrza gry, który będzie określał każdą scenę i o wszystkim decydował, tylko żebyśmy więcej gadali przy stole i ustalali razem.
Mhm.
Na przykład jak będzie wyglądała wyspa i dlaczego jest taka, a nie inna, skąd tam się wzięły dinozaury i tak dalej. Tworzenie postaci również wspólne, wspólne wymyślanie i także role są podzielone przez ruchy, czyli co konkretnie przy stole można robić. Także daje system taką listę ruchów graczom i daje taką listę mistrzowi gry. Znaczy nie mistrzowi gry, tylko nie, nie G M, tylko D M, Dinomaster.
Mistrzowi dinozaurów.
E, tak, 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 tak. Ruchy. Ruchy to są w zasadzie instrukcje mechaniczne do tego, jak będzie toczyła się nasza, nasza konwersacja i kiedy na przykład w tej konwersacji w fikcji będzie walka z, dinoza- z dinozaurami, no to ruch walka mówi teraz, teraz odpal te instrukcje, no i one rozstrzygną, jakimi kośćmi rzucić i jak, jak to, jaki to ma mieć efekt. Agendy i pryncypia, tak poza tym dla mistrza gry, agendy ogólne, wytyczne, co do czego ma w grze dążyć, na przykład uczynić wyspę tajemniczą, niebezpieczną i pełną dinozaurów, albo rzucać wyzwania bohaterom, tak żeby odsłoniła się ich prawdziwa tożsamość. I pryncypia ogólne, jest tego więcej, no to na przykład być fanem postaci, uczynić otoczenie tak niebezpiecznym jak dinozaury, albo dać każdemu dinozaurowi jakiś gimmick. Rolą graczy jest po prostu uciec z wyspy. Nie jest to łatwe, no bo stworzy, są jakieś problemy, które razem stworzyliśmy na tej wyspie, ale koniec końców do tego gracze dążą.
Mhm. I tutaj budując na tym, co powiedziałeś, jak już rozmawiamy o ruchach, to myślę, że to, co ruchy też próbują zrobić, to próbują złapać to, co mamy w filmach akcji, że mamy takie eskalacyjne sceny, w których eskaluje napięcie, uciekamy, dinozaur gdzieś tam włożył głowę, próbujemy uciec z jakiegoś budynku, schować się do jakiejś jaskini i spokojne sceny, w których postacie gdzieś tam liżą rany, próbują się opatrzeć, znaleźć jakiś sprzęt, który pozwoli im przetrwać i w tych spokojnych scenach mamy zupełnie inny zestaw ruchów i te ruchy są związane z opowiadaniem historii.
Mhm.
Więc podobnie jak w takim filmie akcji, który nie jest serialem, gdzie poznajemy backstory, te historie wsteczne, kim są te postacie, jaki mają charakter, czemu one w ogóle są na wyspie, to poznajemy to w trakcie sytuacji, kiedy na przykład Dwie postacie przeszukują jakieś laboratorium, próbują znaleźć, nie wiem, jakąś strzykawkę albo jakiś karabin i wtedy odpala się mechanika opowiedz historię, gdzie każdy playbook, o których jeszcze będziemy rozmawiali, opowiada swoją historię, czy buduje swoją postać. Może to być zupełnie inna historia, jeżeli grasz lekarzem, czyli to może być historia, jak praktycznie, jak ledwo udało ci się kogoś uratować. Może to być historia zupełnie inna, jeżeli grasz żołnierzem, czyli na przykład czemu, opowiedz, czemu zaciągnąłeś się do wojska.
Mhm.
I uważam, że to jest bardzo silna strona tego systemu, że skaczemy pomiędzy tymi dwiema, pomiędzy tymi dwoma ekstremami, że jesteśmy w akcji, mamy ruchy związane z akcją, to wszystko eskaluje, jesteśmy gdzieś na krawędzi. Jak dochodzimy po prostu do takiej kulminacji, to puszczamy i mamy tą spokojną przestrzeń, gdzie trochę odsłaniamy postaci i uczymy się o nich.
Mhm. Okej. Dobra, to powiedz, czy dalej jeszcze coś o konwencji i o świecie, czy wgryzamy się w mechanikę?
Mhm. Myślę, że jeszcze możemy, myślę, że jeszcze możemy chwilę zatrzymać się na konwencji, ze względu na to, że strukturalnie to wygląda tak, że mamy postacie wrzucone w dziką przestrzeń, które próbują jakoś tam przetrwać w zderzeniu z dużo silniejszymi istotami od siebie, generalnie z siłami natury, bo tutaj też będziemy mieli jakiś wybuchający wulkan, możliwe, że trzęsienia ziemi, jakieś może zmiany klimatyczne, pogodowe i tak dalej, i próbują się stamtąd wydostać. Tylko możemy pójść w zupełnie różne kierunki, bo możemy pójść w podróż z czasem, jakieś po prostu wehikuły czasu i to, że te dinozaury są przeniesione z prehistorii.
Mhm.
Możemy pójść w jakąś bardzo zaawansowaną inżynierię genetyczną, możemy pójść w jakiś mocny science fiction albo jakieś elementy fantasy, że one są tutaj przeniesione przez magię. Czyli to, co w ramach tej struktury zrobimy, to już zależy od tego, jak sobie stworzymy świat na początku. Um, I wydaje mi się, że to zapewnia, bo ta gra nie jest super regrywalna z mojej perspektywy. Wydaje mi się, że ona będzie za każdym razem zapewniała jednak dosyć podobne doświadczenie, ale to, że mogą być inne historie, inne konwencje pod nią podpięte, może dawać nam jakąś regrywalność.
Mhm.
To, że będziemy mieli trochę inny kolor do tego wszystkiego.
Mhm.
Um,
Tak to właśnie wygląda. No, że ten sam mistrz dinozaurów może poprowadzić tę grę ponownie innej grupie, ale ta sama grupa przeżywać bardzo podobną przygodę na trochę innej wyspie. No, może niekoniecznie.
tak też mi się wydaje.
Tymczasem mechanika. Sporo mechaniki dostaniemy na playbookach, a czy gracze dostaną do rąk na, w postaci playbooków. Playbook, czyli karta postaci wzbogacona o różne elementy, elementy mechaniczne i elementy już związane z daną klasą. Trzy staty są na karcie postaci. Jest to clever, jest to fit i jest to steady. Każda klasa ma ruch specjalny, konkretną zdolność, którą tylko ona może wykorzystywać, oraz listę pomocniczą bazowych ruchów gracza, tylko z nazw wypisane. Mechanika szczegółowa jest w, w podręczniku.
I co ciekawe, playbooki mają listę ciekawostek. To znaczy na przykład paleontolog ma szkice dinozaurów na playbooku, a lekarz, lekarz ma instrukcję pierwszej pomocy, łowca ma listę śladów, po których można rozpoznawać, że jakiś dinozaur się przemieszczał w okolicy i tak dalej, i tak dalej. Jest siedem playbooków, jest to lekarz, inżynier, łowca, dzieciak, paleontolog, żołnierz i przetrwaniec. A i gra zachęca do czegoś takiego, że postacie nasze mogą zginąć, to nie jest bardzo trudne. Jeśli postać ginie, no to bierzemy nowy playbook, taki, którego jeszcze nie było w tej grze. Ta postać mogła być dziś obecna na wyspie w fabule albo nie, po prostu teraz pojawia się i dołącza do drużyny. Ale nie można powtarzać playbooka.
I to, co bym jeszcze dodał do playbooków, to jest to, że każdy playbook również ma zestaw historii do opowiedzenia. Czyli jak teraz patrzę na lekarza, no to jest historia opowiedz o tym, czemu zostałeś lekarzem, o czasie, kiedy byłeś najbardziej przerażony, kiedy prawie popełniłeś straszny błąd, em, kiedy zdarzył się cud i kogoś wyciągnąłeś z krytycznej sytuacji i w jaki sposób radzisz sobie ze stresem bycia lekarzem.
Mhm.
No to jest takie pięć historii, które tutaj ma lekarz do opowiedzenia w tych spokojnych scenach. No i jeszcze mamy jakiś sprzęt, który daje nam pozycję w fikcji, tak?
Mhm.
Czyli na przykład lekarz ma em, sprzęt pierwszej pomocy, w sensie wszystkie rzeczy potrzebne do pierwszej pomocy, ma jakąś tam małą, małą latarkę w długopisie, ma opakowanie z środkami przeciwbólowymi, czyli to są wszystkie rzeczy, które mogą dać nam pozycję w fikcji do zrobienia jakichś, do zrobienia jakichś ruchów, czy do, czy do popchnięcia mm, naszej przygody do przodu.
I ruchy jeszcze, bo ruchy dzielą się na dwie, taka, dwie kategorie, te ruchy bazowe. Ruchy graczy, zależnie od tego, kiedy będziemy ich używać. Są ruchy in peril, kiedy jest niebezpiecznie. Jedna kategoria i druga, kiedy jest spokój, czyli, czyli ruchy...
Um, safety, tak. Myślę, że tłumacząc od razu na polski, tak jak, tak jak wcześniej przetłumaczyłeś, że te peril moves to są takie ruchy pod presją, czyli kiedy jesteśmy w sytuacji niebezpie- niebezpieczeństwa, no i drugie to ruchy w sytuacji bezpiecznej, kiedy jest spokojnie, nie ma żadnych dinozaurów, żadnego zagrożenia dookoła nas.
Mhm. Mhm. O ruchach jeszcze można wspomnieć, że większość tych ruchów pod presją będzie wykonywane w kontaktach z dinozaurami. Na przykład większość walki w tym systemie.
Mhm.
A, a propos dinozaurów i walki, no to system odradza walkę z dinozaurami. Znaczy odradza w taki sposób, że jest ona śmiertelna. Łatwo jest zginąć w tym systemie. Dwie rany są na karcie postaci, ale tak naprawdę jak dostaniemy jedną, no to jesteśmy ranni. A jeśli mamy dostać drugą ranę, no to albo giniemy, albo jesteśmy out of commission, czyli w zasadzie do końca sesji nasza postać już nie będzie działać. No chyba że jest lekarz i ten lekarz jeszcze rozwinął zdolności, to wtedy ewentualnie może nas jeszcze uratować, ale tak to Tak to nie, tak to śmierć. Um, I są ruchy mistrza gry. Ale ruchy mistrza gry, o ile się nie mylę, nie są opisane. Jest lista, ale nie ma mechaniki pod te ruchy.
Tak, to jest lista wskazówek bez mechaniki. Prawda jest taka, że w wielu nowych grach projektowanych w tej filozofii tak to wygląda. I na tej samej zasadzie, jeżeli przejdziemy sobie na koniec podręcznika, to mamy, to mamy opisy różnych lokacji, które również mają ruchy napisane w podobny sposób. Czyli to jest, to jest po prostu opis tego, że daj każdemu, a to jest pryncypium, więc patrzę, zabij istotną postać niezależną. To jest twardy ruch, który możesz zrobić. Czyli mogą spotkać na wyspie kogoś, kto będzie im pomagał, zbudują zaufanie, zbudują relacje i wtedy, jak to często bywa w takim kinie akcji, ta postać zostanie gdzieś tam pożarta przez T-Rexa w środku, kiedy jest najbardziej potrzebna i poczujemy, wiesz, ciarki i to, że okej, rzeczywiście stawka jest wysoka, musimy uciekać. Um, czy ujawnij coś tajemniczego. Więc to są takie bardzo generalne ruchy pokazujące ci, co możesz robić, żeby uderzać w nuty charakterystyczne dla tego gatunku, gatunku kina.
Mhm. Ale jednocześnie system mówi, że Dinomistrz może robić tylko ruchy z tej listy.
Mhm.
Żeby tutaj i jako pomoc dla niego i tego, żeby trzymał się, trzymał się konwencji.
Dokładnie.
A z ruchów graczy w ogóle jest istotny ruch Just Do It. O nim warto chyba powiedzieć trochę więcej.
Tak, jest istotny ze względu na to, że Just Do It dotyczy, dotyczy rzeczy, które w sytuacji bezpieczeństwa możesz zrobić po prostu, czyli lekarz, kiedy wszystko jest stabilne, może bez problemu udzielić pierwszej pomocy i opatrzyć rany. Inżynier w sytuacji, w której nie ma nigdzie żadnych strzałów, dinozaurów, nie ma trzęsienia ziemi, jak, wiesz, eksplodującego wulkanu, może coś naprawić, zbudować, zbudować jakieś małe radio.
Mhm.
Czyli Just Do It to jest wykonanie akcji, którą byś zrobił bez problemu, gdybyś miał czas i spokój, pod presją. Jest to bardzo ciekawe ze względu na to, że każdy playbook ma napisane u góry, że jako na przykład mamy tego lekarza, tak?
Mhm.
Jako lekarz możesz generalnie bez problemu robić rodzaj rzeczy, które umieją robić lekarze, bez żadnego rzutu.
Mhm.
Po prostu robisz to i to się udaje, chyba że jesteś pod presją i wtedy musisz odpalić Just Do It, ale inżynier nie mógłby nawet odpalić tego ruchu, czyli inżynier nie mógłby na przykład, wiesz, ustabilizować złamanej kości pod presją, bo to nie jest coś, co normalnie by był w stanie robić.
Czaję. I z ciekawych zasad jest jeszcze zasada rzutów grupowych.
To prawda. Ze względu na to, że system zakłada, że większość czasu postaci są w grupie i są razem, próbują razem przetrwać, no bo nie oszukujmy się, są po prostu takimi małymi ludzikami na wyspie, gdzie są ogromne dinozaury, które jeden na jeden są w stanie od razu rozszarpać ich na strzępy. Więc po pierwsze system zakłada, że postaci zazwyczaj są razem i zazwyczaj razem będą odpalały ruchy.
I gdy jest sytuacja zagrożenia, gdy jesteśmy w kontekście presji, to ruch odpala osoba w najgorszej pozycji, czyli albo która ma najgorszą statystykę, albo jeżeli w danym momencie wszyscy zrywają się do ucieczki, odpalają ruch run, no to ta postać, która była gdzieś na końcu, tak? Ta postać, która była najbliżej okna albo najbliżej drzwi.
Mhm.
No i tutaj, jeżeli niezależnie od tego, jaki jest rezultat, w sensie jeżeli jest na przykład, jeżeli jest na przykład um, porażka, to, to ta postać dostaje największe tak zwane bęcki i system zakłada, że te inne postacie, im się udało dzięki temu uciec na przykład, albo one odniosły jakiś tam rodzaj sukcesu. Jest zupełnie...
To jest w ogóle świetne i bardzo pasuje do konwencji, że jak was gonią raptory, to jak tylko dopadną najwolniejszego, to...
Mhm. sto procent. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Mm. Mm.
Więc rzeczywiście jak to prowadziłem, to to bardzo fajnie wychodziło, że ta, że ta, że ta postać w najgorszej pozycji odpala ruch i ona zbiera te wszystkie bęcki, jeżeli ma, jeżeli ma porażkę na tym ruchu, a wszyscy inni gdzieś tam uciekają, no chyba że decydują się jednak zatrzymać i mu pomóc. To też powoduje te, twa-, te trudne wybory, czy jednak chcę gdzieś tam skoczyć, czy zatrzymuję się, nie, no musimy po niego wrócić, musimy go zgarnąć, musimy się narazić, bo musimy trzymać się razem. Więc to jest bardzo fajne i to też jest taki trudny wybór charakterystyczny dla tego rodzaju fikcji. Um,
Tak, a te ruchy pomocy jeszcze chyba są takie, że jak masz sukces, pełen sukces, to pomagasz, ale częściowy sukces to pomagasz, aczkolwiek teraz ty jesteś w tarapatach, a przy, przy pełnej porażce, no to jest jeszcze gorzej w ogóle niż, niż jakbyś nie pomagał, także...
Tak, plus tutaj jest taka, taka mała gwiazdeczka, że tutaj jest taki ruch, ej, spójrz tam, kiedy próbujesz rozproszyć dinozaura albo zwrócić jego uwagę na coś innego, żeby uratować swojego przyjaciela, przyjaciółkę. I tutaj jest taka uwaga, jeżeli próbujesz rozproszyć dinozaura zwracając uwagę na siebie, to zawsze osiągasz sukces, czyli system nagradza to, że tak się altruistycznie poświęcasz, żeby kogoś innego uratować. Czyli jeżeli, wiesz, zaczynasz krzyczeć, hej, w ogóle zwróć uwagę na mnie, tutaj jestem i uderzać w coś, to masz automatyczny sukces. Ten dinozaur od razu zwraca uwagę na ciebie i zostawia twojego towarzysza.
Mhm. I dochodzimy do struktury gry. Gra jest dość mocno ustrukturyzowana, są to głównie wytyczne dla mistrza dinozaurów, czyli na początku wprowadzenie, potem dwie przeszkody zazwyczaj powinny być na sesji i podręcznik mówi: mistrzu dinozaurów, jeśli gracze już się uporali z tą drugą, no albo są w trakcie pokonywania tej drugiej, no to wprowadź Extinction Event. Jest lista podręczniku i często jeśli już, znaczy jeśli jest wybrany, no to są znaki ostrzegawcze, które warto wprowadzać wcześniej już na sesji, więc wybuch, wybuch wulkanu na przykład jest jedną z nich, no to wtedy ziemia powinna się trząść wcześniej w czasie sesji. Albo jeśli żołnierze mają przybyć i wszystkich wystrzelać, no to wcześniej gracze mogą znajdywać już ciała rozstrzelanych naukowców.
I jest to bardzo ważne, oczywiście zmiana, zmiana w fikcji, natomiast mechanicznie, mechanicznie nie ma to żadnych konkretnych wytycznych.
Są zegary.
Zegar, tak, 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 dobra. Yy, są zegary, faktycznie, bo jest mapa wyspy w ogóle, karta wyspy, mapa wyspy i tam jest miejsce, tak, na Extinction, Extinction Event, trzystopniowe zegary i je się zaznacza, zaznacza się je.
Jeżeli ktoś czeka za długo, to możesz zrobić twardy ruch. Przy porażce na ruchu możesz zaznaczyć zegar. No jeżeli to jednoznacznie wynika z fikcji, to również zaznaczasz zegar. I te zegary są jawne i to jest ważne, żeby wszyscy czuli ten, ten po prostu tykając, tą tykającą wskazówkę, że to już się zbliża, że ten finał będzie lada moment.
Yy, co się dzieje, kiedy dojdzie do końca?
W momencie, w którym eskalujesz to, co było tym extinction event, czyli na przykład jest erupcja wulkanu, robisz im prawdziwy po prostu Saigon w danym momencie, czyli eskalujesz wszystko, wszystkie rzeczy, które były problemem, eskalujesz, odgrywasz sceny związane z ucieczką, robisz pewnego rodzaju testy, nie testy i przechodzisz do epilogu. I odpala to mechanikę epilogu, w której rzucasz i to, jaki finał będzie miała twoja postać, zależy od ilości opowiedzianych historii w trakcie gry, bo rzucasz plus ilość historii.
Mhm. Yy, tak, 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 ale wcześniej w tym finale rozstrzyga się, czy w ogóle uciekniemy z wyspy.
Tak, jak najbardziej. Ale nie ma do tego podpiętej jakiejś specjalnej mechaniki. To już wynika, wynika z samej fikcji, czy się udało uciec, czy się nie udało uciec.
Yy, czyli nie ma czegoś takiego, że jak ten Extinction Event dojdzie do trójki, to sesja się kończy i wszyscy giniecie.
Nie, to znaczy, że to wszystko...
Mm, tylko dla mistrza tak, że teraz możesz robić Armagedon, ma tam się wszystko dziać i wal...
Dokładnie, dokładnie.
Aha.
To jest taka sugestia, po prostu już zawijaj i płyń do brzegu. Eskalujesz to wszystko i zależnie od tego, gdzie są postacie, jakie decyzje podejmą, to idziemy albo w sytuację, w której oni gdzieś tam zginęli, zostali na tej wyspie, może komuś się udało wydostać i starasz się możliwie szybko przejść do epilogu.
Mhm. I w epilogu każda postać rzuca jeden z dwóch ruchów, zależnie od tego, czy przeżyła, czy nie.
Mhm.
Yy, tak, i dostaje modyfikator za ilość opowiedzianych historii na sesji o sobie. Dobry wynik na tych ruchach oznacza, że jej życie zmieniło się na lepsze, jeśli przeżyła, albo jeśli nie przeżyła, no to jest dobrze wspominana, a zły wynik oznacza, że życie się zmieniło na gorsze, albo jeśli nie żyje, to że jej się należało.
Mhm. Dokładnie, że zasłużyła na ten los, jak najbardziej.
Co jest w ogóle bardzo ciekawe, że tak im postać się bardziej otwierała, tym lepiej, lepiej jej życie się toczy.
Mhm.
To jest, to jest interesujące.
Co ma, tak, co ma sens myśląc gatunkiem, pod kątem tego, że te postaci, które mają najwięcej czasu scenicznego i wiemy o ich historiach, o ich relacjach, co one zostawiły w innym świecie, w sensie gdzieś tam na kontynencie, to są te postacie, za które najbardziej trzymamy kciuki, które chcemy, żeby miały jakiś happy ending.
Tak, tak. Jak wygląda podręcznik?
Podręcznik jest, podręcznik jest bardzo mały, to jest taki zin, który tak naprawdę ma już, patrzę, trzydzieści sześć stron, z czego jest dużo grafik, grafiki, wszystko jest czarno-białe, grafiki są takie, powiedziałbym, ołówkowe w odcieniach szarości, ale zazwyczaj to są po prostu kontury niewypełnione. Wszystko jest bardzo spójne, bardzo wizualne, bardzo przejrzyste. Mamy te kilka playbooków, dwie strony na ruchy, dwie strony na osobę prowadzącą i to z jakich mechanik ona może korzystać, plus końcówka, no to są już tabele, czyli to są tabele związane z różnymi dinozaurami, to są tabele, to są opisy lokacji, to jest wszystko, czego potrzebujesz, żeby na bieżąco generować taką wyspę, tak? Czyli masz kilka tabel, również plotek.
I są cztery strony rysunków dinozaurów.
Są cztery strony rysunków dinozaurów dokładnie, ale też z jakimiś takimi podpięciami, ze względu na to, że zwróć uwagę, że każdy dinozaur ma swoje ruchy, więc masz też ten materiał, z którego możesz korzystać, a jest napisane w części, w części mistrza, mistrzyni dinozaurów, że two-, do twoich ruchów należy wykorzystywanie ruchów lokacji i wykorzystywanie ruchów dinozaurów.
Yy, tak, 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 tak.
Więc jest to, jestem, byłem tak naprawdę zaskoczony, jak, jak ładnie i jak estetycznie jest zaprojektowana ta gra pod kątem tego, że mieści się na trzydziestu sześciu stronach, na których również jest przestrzeń na tabelki, na których również jest przestrzeń na kolor, na grafiki, na lokacje i w ogóle na całą strukturę, na playbooki i tak dalej. Więc jestem pod wrażeniem tego, jak to jest ładnie uporządkowane.
Yy, tak. No i ja na pewno tak. Formatowanie i skład muszę pochwalić. Jest według mnie czytelnie, jest, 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 jest przejrzyście. Mm, rysunki gorzej, trochę gorzej u mnie. Kreska generalnie w porządku, ale brak wypełnienia mnie boli. Um, czuję, że płaskie są te rysunki z tego powodu. Mało czytelne też. Na, okład- na okładce jest wypełnienie czarno-białe, znaczy odcienie szarości, ale uważam, że robi to robotę, jest znacznie lepiej. W środku mi tego brakuje. Yy, więc całościowo podręcznik jest, jest spoko.
Natomiast jako ciekawostka dodam, że rysunki są jednego z autorów.
Tak. No to co? Ty prowadziłeś ten system, tak?
Prowadziłem jakieś osiem godzin, myślę, całą sobotę grania.
E, to jak tam? Co cię w tym systemie pociąga, a co cię odrzuca?
Podoba mi się to, że jest przystępny, tak jak mówiłem na początku, dla osób, które nie są jakimiś geekami fantastyki, więc można zaprosić tym systemem do, do grania w R P G osoby, które, które może wolą kino akcji, może nie siedzą gdzieś tam głęboko w fantasy. To, że robi dobrze mechanicznie to, co próbuje robić, czyli że realizuje, uderza w te nuty gatunku, uderza, uderza dobrze w tą emulację tego kina akcji, że jest cały zbudowany dookoła tego.
Mhm.
Myślę, że to jest jego silna strona.
Okej. A czy jest coś, co ci się nie podoba?
Myślę, że jest mechanicznie za ciasny, w sensie brakowało mi różnych mechanik związanych z na przykład interakcjami z postaciami niezależnymi, bo wszystko jest dookoła dinozaurów. Brakowało mi trochę ruchów tutaj tak naprawdę. W sensie czułem, że dużo rzeczy jest po prostu rzuconych w przestrzeń i musiałem samemu decydować, nie miałem żadnego wsparcia do grania, do grania N P C-ów.
I myślę, że jednak jest powtarzalny, w sensie jak są takie małe gry, które wyobrażam sobie, że mógłbym grać raz na miesiąc bez problemu, nie wyobrażam sobie, żeby grać raz na miesiąc Escape from the Dino Island. W sensie myślę, że wiesz, to jest coś, co możesz poprowadzić, za pół roku gdzieś tam poprowadzić innej grupie, trochę uderzyć w inne nuty, ale jednak, jednak jest niska regrywalność tego.
Mhm. Ja nie grałem w Ucieczkę z Wyspy Dinozaurów. Mnie pociągają dinozaury w niej. Dinozaury oraz różne klisze. Jest to kliszowy bardzo system, ale klisze są spoko, zwłaszcza na jednostrzała. Jak najbardziej. Jestem też fanem struktur opowieści, struktur fabularnych. Ten system to ma, aczkolwiek nowa do zaleta, bo ja lubię struktury ogólne, a ten system je bardzo precyzuje. Konkretnie ile ma być przeszkód, extinction event i tak dalej. No, co sprawia, że no tak, nie wiem, może właśnie na jedną strzała spoko, ale mam takie przeczucie, że wystarczy, żeby ktoś sobie przejrzał ten rozdział dla mistrza dinozaurów, a może nawet wysłuchał tego rzutu oka i już ma system trochę popsuty, przynajmniej z perspektywy gracza, bo już trochę wie, co się wydarzy, więc no...
Mm. Mhm.
Mm. Zobaczymy. No i to, co mówisz o, o ruchach i o tym, że pomiędzy tymi ruchami jest sporo tej przestrzeni w rzeczach, które są ważne fikcyjnie, a system, system nie pomaga w nich, także też trochę mieszane moje uczucia w tej kwestii są, więc koniec końców bym zaryzykował, ale jedną strzała. I raczej jako gracz niż jako mistrz gry. Chyba żebym miał chętnych na, na Jurassic Park, to może faktycznie, e, faktycznie, czemu nie? Um, I tym samym wylądowaliśmy po powrocie z Wyspy Dinozaurów.
Dokładnie.
Um, czy przeżyliśmy, to się dowiemy zaraz, a właśnie dowiemy się może w komentarzach. E, więc widzowie, tak, trzy sprawy. Pierwsza to jest YouTube. Jeśli chcecie nam pomóc w sukcesie YouTube'owym, to zasubskrybujcie kanał i polajkujcie albo zdislajkujcie ten materiał, ale dajcie znać YouTube'owi, że tutaj było to warte oglądania. Jeśli macie ochotę podyskutować o er pe gach, to zapraszamy na Discorda, link jest w, no, na dole w opisie. A jeśli interesuje Was całość dobrych rzutów jako taka, to zapraszamy na Patronite. Tam jest lista naszych materiałów, no i oczywiście opcje wsparcia i, i, i przez to uzyskania dostępu do różnych ciekawostek, które, które, które kanał też ma dla patronów. I co? Tyle. Dobrej nocy, dzięki i do usłyszenia. Hej.
Dzięki bardzo. Do usłyszenia.